Co jest najważniejszym przekazem, który warto, żeby został w głowach ludzi?
No ja myślę, że najważniejszym przekazem jest to, że my mamy swoje miejsce w kosmosie, w technologiach kosmicznych i w Polsce mamy tą ogromną szansę, żeby budować naszą przyszłość w oparciu o, o technologie kosmiczne, tutaj w Instytucie Lotnictwa technologie lot-, lotnicze, w oparciu w ogóle o technologie i bardziej skomplikowany przemysł. U nas, e, wydaje mi się, że nadal w porównaniu do Europy Zachodniej troszeczkę tego brakuje, a dzisiaj mam nadzieję, że, e, nie tylko inżynierowie i naukowcy, ale również taki ogół społeczeństwa może, może przyjść i dotknąć tej technologii i troszeczkę porozmawiać na ten temat i zobaczyć naszą szansę, e, w przyszłości właśnie w tej części przemysłowej, inżynierskiej, technologicznej, naukowej.
My dzisiaj widzieliśmy tłumy tutaj przy wejściu. To jest jeden z dowodów na Sławosza Manię, ale też na to, że jest ogromny pociąg, pasja do lotnictwa, do także zainteresowania kosmosem. I chciałam pana zapytać, jak z pańskiej perspektywy, także w związku z tym, że pan robi ten objazd, prawda, po szkołach i edukuje młodzież, jak potężny to jest kapitał, jeżeli będziemy mieć coraz więcej fizyków, astronomów, astrofizyków w naszym kraju?
Ja mogę wrócić tutaj troszeczkę do takich statystyk. Jako inżynier, e, lubię posługiwać się liczbami. Generalnie w projektach technologicznych z dziedziny kosmicznej tutaj wiem najlepiej, ale, ale te, te statystyki się pokrywają. Mniej więcej około siedemdziesiąt procent inwestycji, em, w, w, w przyszłość technologiczną to inwestycje w ludzi, w kapitał ludzki, w kompetencje, które później budują, e, produkty technologiczne w przyszłości, a te trzydzieści procent to jest rzeczywiście już produkcja, taki typowy hardware, o którym mówimy. Em, takie miejsca jak Instytut Lotnictwa, czy w ogóle inwestycja w propagowanie wiedzy, dzielenie się tą wiedzą, a później startowanie z, proje-, z projektami technologicznymi, naukowymi, przemysłowymi jest, e, niesamowicie, niesamowicie ważna i wydaje mi się, że to jest jedyna taka droga. Poprzez ludzi, inspiracje do produktów przyszłości, em, dlatego że w innym przypadku, zaczynając od produktu, jednak nie zapewniamy sobie tej ciągłości, e, technologicznej przyszłości budowania nowych produktów później.
Czyli im więcej, tym lepiej i także i dla gospodarki, ale i dla takiego potencjału po prostu rozwoju nauki globalnie, tak?
Zdecydowanie tak. Tutaj możemy wrócić do tak ogromnych programów. Chyba największym programem technologicznym w historii ludzkości był program Apollo, który w, w szczycie, w, powiedzmy sobie w pierwszej połowie lat sześćdziesiątych pochłaniał pięć procent P K B Stanów Zjednoczonych, największej gospodarki na świecie. pięć procent P K B, tylko program Apollo, nie NASA, ale właśnie program lotu człowieka na Księżyc. Z perspektywy czasu, e, i, i nad nim pracowało pół miliona inżynierów. Em, Z perspektywy czasu wiemy, że ten program według statystyk NASA zwrócił się siedemnastokrotnie. Więc rzeczywiście każdy dolar zainwestowany zwrócił, zwrócił się później wielokrotnie w ekonomię, w gospodarce. I ja jestem przekonany, że, że w Polsce brakuje nam mimo wszystko tych inwestycji, ale te inwestycje budują naszą przyszłość technologiczną, naszą autonomię, naszą suwerenność.
w, w dzisiejszych trudnych czasach.
Czy dzisiaj już z perspektywy czasu, ale też odległości, mógłby Pan ocenić, która część Pana pracy tam w kosmosie ma największe znaczenie albo może przynieść największe korzyści?
Ja bardzo mocno wierzę, że największy zwrot z, z inwestycji, największe korzyści zawsze są w systemie edukacji, natomiast jest to oczywiście zwrot długoterminowy. To właśnie dzielenie się wiedzą z takimi, z, z dziećmi dzisiaj, licealistami, ze studentami, ta wiedza będzie później nam będzie jakby powodować nasz wzrost gospodarczy, technologiczny w przyszłości przez dziesięciolecia. Im więcej inżynierów pójdzie na studia i będzie później produkować nowe technologie, tym lepiej dla, dla nas wszystkich i to jest jedna część. Oczywiście tutaj możemy, te horyzonty czasowe są różne w zależności od, od zaawansowania, powiedzmy sobie, tych, tych osób w edukacji. Im wcześniej, tym lepiej. Natomiast przełożenie dzisiaj jest bezpośrednio oczywiście technologiczne w sektorze kosmicznym, dlatego że pojawiają się te inwestycje, ale również wiemy, że na arenie światowej Polska ma swoje miejsce.
Młodzi ludzie pytają o to, co zrobić, żeby polecieć w kosmos.
Młodzi ludzie pytają, co robić, żeby polecieć w kosmos, co robić, żeby budować sprzęt kosmiczny, ale również jak znaleźć swoje miejsce w technologiach kosmicznych, w sektorze kosmicznym, nie będąc inżynierem albo nie będąc naukowcem. A takie ścieżki kariery też są niesamowicie ważne. Przemysł kosmiczny jest tak multidyscyplinarny, że potrzebuje praktycznie ludzi z każdej dziedziny, od prawa kosmicznego i prawa korporacyjnego, poprzez finansowanie oczywiście do budowy technologii.
A jakie masz oczekiwania wobec nadchodzącej Rady Ministerialnej, wobec składki członkowskiej Polski? Zapewne jesteś już też po rozmowach z polską delegacją. Jak to oceniasz i, i czego oczekujesz?
To tutaj minister Domański zapowiedział zwiększenie polskiej składki wewnątrz Europejskiej Agencji Kosmicznej. Ja myślę, że to jest bardzo naturalny dla nas krok. My pomimo zwiększenia składki już po Radzie Ministerialnej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku nadal jesteśmy dosyć małym krajem członkowskim, a dzisiaj wchodząc do dwudziestu największych gospodarek świata, myślę, że nie stać nas, żebyśmy nie byli na tym tak dynamicznie rozwijającym się rynku jako jeden z, z partnerów, partnerów strategicznych rozwoju. Wrócę do tego, że uważam, że w Polsce jest ogromny talent inżynierski, talent młodych ludzi, którego natomiast brakuje nam nadal ekspertyzy, finansowania i rzeczywiście wypracowanego miejsca strategicznego w Europie. Europejska Agencja Kosmiczna po raz pierwszy na tej Radzie Ministerialnej bardzo otwarcie dyskutuje budowę technologii o podwójnym zastosowaniu w stronę obronności, jak również technologii cywilnych. I myślę, że dla Polski to jest idealne miejsce, idealne otwarcie, żeby zapewnić sobie właśnie to miejsce strategiczne do budowania naszej przyszłości w oparciu jednak o nasz priorytet narodowy, zapewnianie autonomiczności technologicznej w stronę bezpieczeństwa, jak również cywilnego zarządzania kryzysowego, powodzie, pożary, bo to, to właśnie technologie kosmiczne po-, pozwalają nam podejmować jak najlepsze decyzje w takich trudnych warunkach.
Jeszcze do ośrodka
Z jednej strony mam nadzieję, że taki ośrodek się pojawi. Tutaj chęć zbudowania ośrodku, ośrodka E S A w Polsce wy, wy, wyraził premier Donald Tusk w lipcu tego, tego roku. Natomiast czy nam się uda, czy rzeczywiście taki ośrodek powstanie, jaka będzie jego aktywność, to wszystko zależy od strategii negocjacyjnej Polski. Natomiast ja mam nadzieję, że rzeczywiście taki ośrodek nie tylko powstanie, ale będzie jakby stworzy to, to miejsce, Polskę, pokaże Polskę na mapie Europy jako to miejsce technologiczne w naszej części kontynentu, gdzie my, em, posiadając ośrodek Europejskiej Agencji Kosmicznej właśnie w Polsce, de facto staniemy się troszeczkę liderem technologicznym Europy Środkowo-Wschodniej w technologiach kosmicznych, jednocześnie przyciągając potencjalnie talent właśnie z podobnych nas krajów, ale jednocześnie mogąc kształtować strategię rozwojową dla całego regionu, a nie tylko dla Polski.
A czy to nie jest trochę tak, że Polska w siebie nie wierzy, że mogłaby być graczem no, takim na równi z państwami zachodnimi, czy nie wiem, mam zaszczyt mieć też, akurat w tym sektorze kosmicznym?
Nie chciałbym oceniać, czy Polska w siebie wierzy, czy nie wierzy. Ja wierzę w Polskę, ja wierzę w nasze kompetencje. Jestem przekonany, że mamy miejsce swoje na świecie i podróżując teraz po misji kosmicznej, odwiedzając różne, różne kraje i dyskutując z, z programy rozwojowe z rządami różnych krajów w technologiach kosmicznych, polska misja kosmiczna wzbudza ogromne zainteresowanie, ale, ale przede wszystkim umiejscowiła Polskę na, na, na tej mapie świata w technologiach kosmicznych rozwiniętą i w związku z tym kraje takie jak Japonia, z której wracam, zadają pytanie, w jaki sposób możemy gospodarczo pracować lepiej, nawiązywać relacje bilateralne z polskim przemysłem, jak również z polską nauką i widzę w tym ogromną szansę dla nas rozwojową, ale jak, jak również wytworzenia tej pozycji partnerstwa z dużo bardziej rozwiniętymi graczami, tak jak pani powiedziała, na rynku.
No i jeszcze chciałam zapytać o pieniądze, pieniądze na naukę. Pan jako naukowiec e, też prawdopodobnie jest tym zainteresowany. E, w przyszłym budżecie nie ma, nie ma dużych środków na naukę. Apollo w Stanie Zjednoczonych budżet to jest pięć procent P K B w U S A, a cała nauka w Polsce jeden przecinek dwa P K B. Jak można to skomentować?
No tutaj ja nie za bardzo jestem w stanie skomentować te liczby. Też nie wiem bezpośrednio, jakie są te liczby, natomiast wiem, że finansowanie nauki to jest w Polsce to jest, powiedzmy sobie, taka sytuacja, która, no może nauka nie jest w tym samym stopniu finansowania, co, co średnia Unii Europejskiej. Jednak ja mocno jestem przekonany, że to właśnie i nauka, i technologia, i edukacja są motorami napędowymi gospodarki. Natomiast jeszcze raz, jest to inwestycja długoterminowa i mogę tylko trzymać kciuki i, i, i wspierać i polską technologię, i naukę tak jak mogę.
To jeszcze ktoś ma z Państwa jakieś indywidualne pytanie, czy już nie?
Dziękuję.
Bo jeżeli nie, to mamy jedną redakcję, która chciała takie indywidualne pytanie zadać. Pani redaktor? O!
<laughs> Proszę. Tak, tak, proszę.
Wielkiego miłośnika Pana.
Tak, tak. Super.
Też nagrałem jakby coś.
Nie. Centrum.